Zębów nie dasz rady nam spiłować.
Do księżyca wyją wilki.
Dzień dobry, witam serdecznie. Spotkaliśmy się tutaj w hotelu Novotel, w gościnnych progach najlepszego hotelu w Szczecinie, czterogwiazdkowego, dlatego że hotel Novotel został partnerem technicznym naszego klubu. Wszyscy sędziowie i komisarze, którzy będą przyjeżdżali na mecze, będą tutaj spać w komfortowych warunkach, także myślę, że też przełoży się to na dobre sędziowanie na meczach w Azoty Arenie. Hotel Novotel już drugi rok będzie z nami. Bardzo się z tego cieszymy, bo jest to duże wsparcie dla klubu, ponieważ każdy klub Ekstraklasy musi zapewniać noclegi sędziom, komisarzom i jest to na pewno spore odciążenie naszego budżetu klubowego.
Bardzo się cieszymy, że mogliśmy nawiązać współpracę z klubem Wilki Morskie. Myślę, że będzie to obopólna korzyść, ponieważ jesteśmy w stanie zaproponować klubowi nie tylko leczenie, ale począwszy od profilaktyki, po diagnostykę, samo leczenie operacyjne, jak również rehabilitacyjne. Mam nadzieję, że tak naprawdę nie będziemy mieli aż tak dużo do czynienia, bo w końcu jeśli ktoś ma kontuzję, no to nie jest wcale przyjemna sprawa. Natomiast jesteśmy w pełni dyspozycyjni, mamy dobre zaplecze i myślę, że będziemy mogli postawić chłopaków po prostu dużo szybciej na nogi niż dotychczas.
Na sezon 2015-2016 dzisiaj powiększyła się właściwie, dzisiaj możemy oficjalnie ogłosić, że powiększyła się kolejne nazwisko. Jest to Bartosz Wróbel, ale o tym za chwilę powie trener. Ten tydzień rozpoczęliśmy również od podpisania kontraktu z Frankiem Gainesem, który też jest, myślę, już Państwu dobrze znany. Dlatego przekazuję teraz głos trenerowi, żeby coś więcej o kadrze na nadchodzący sezon opowiedział.
No tak, na dzień dzisiejszy tak właśnie wygląda kadra zespołu King Wilków Morskich na sezon 2015-2016. Szukamy jeszcze zawodnika na pozycję numer 5 i już byliśmy bardzo blisko podpisania tego kontraktu, natomiast od spraw niezależnych od nas wyniknęło to, że niestety się nie udało i cały czas jesteśmy na etapie poszukiwania tego jednego gracza. Z tych zawodników, co mamy, to tak jak tutaj już wspomniał Przemek, jedyną nową twarzą na tej liście, zaraz tutaj tak krótko postaram się scharakteryzować wszystkich, natomiast jest młody zawodnik Bartosz Wróbel na pozycji numer 2. Przyszedł do nas z Dąbrowy Górniczej. To jest zawodnik, który ociera się o kadrę Polski i tutaj będzie o swoje minuty walczył z Kubą Garbaczem, z Maćkiem Majcherkiem, z Pawłem Kikowskim, z Gainesem. Na pewno mu to pomoże rozwinąć skrzydła tutaj w naszej organizacji. A tak jak już wcześniej wspomniałem, zawodnicy, którzy już byli i Państwo tutaj są mniej więcej na bieżąco informowani, no to Corey Lucius, amerykański zawodnik, Wiążemy z nim bardzo duże nadzieje. Marcin Nowakowski przyszedł z Torunia. Maciej Majcherek, no to chyba nie trzeba nikogo tutaj nikomu bliżej go przedstawiać. Myślę, że kojarzą Państwo go. Frank Gaines, nowy zawodnik, leworęczny, może grać na pozycjach od 1 do 3 i myślę, że tutaj jest szansa na to, że będzie wyróżniającą się postacią w lidze. Paweł Kikowski to był tutaj na miejscu i to też Państwo pewnie go znacie. Łukasz Majewski, bardzo silny zawodnik, były reprezentant Polski, bardzo doświadczony na pozycji numer 3. Uzupełniający go Kuba Garbacz, no młody zawodnik wchodzący dopiero tutaj na poziom ekstraklasy, były reprezentant Polski grup młodzieżowych. I tutaj pozycja numer 4 następnie Paweł Leończyk, bardzo solidny zawodnik, bardzo go chcieliśmy, zgodził się u nas grać, cieszymy się z tego. Michał Nowakowski, zawodnik ze Słupska. Mam nadzieję, że nam pomoże rozciągnąć tą całą grę, jak tutaj mamy grać w ten sposób. Do tego Urosz Nikolic został z zeszłego sezonu, z czego się cieszymy. I mówię, szukamy jeszcze jednego gracza, który będzie na pozycję numer 5. Szukam graczy pod takim kątem, żeby generalnie większość z tych zawodników, jak Państwo tutaj sobie zdają sprawę, żeby byli multipozycyjni, czyli każdy mniej więcej z nich może grać na dwóch, na jednej, dwóch, trzech pozycjach. Tak więc Cory może grać na 1, 2, 2, 1, Gaines 1, 2, 3, Kikowski 2, 3, Majewski 3, 4, Garbacz 2, 3, Leończyk 4, 5, Nowakowski 4, no i Nikolic 5. I mam nadzieję, że uda się zakontraktować gracza na pozycji numer 5, który będzie mógł grać na pozycji numer 5, ale jakby w razie W trzeba było zmienić taktykę, będzie mógł też występować na pozycji numer 4.
Zębów nie dasz rady nam spiłować. Do księżyca wyją.